Witajcie, kochani, w międzynarodowym konkursie na łapanie Robin Hooda. Dzisiaj zobaczymy, który z szeryfów jest najbardziej łowny. Coś w tym stylu. Zaczynamy. Przejrzyjmy się naszym kandydatów. Mamy szeryfa z Oakbrook, mamy szeryfa z Lincoln, mamy szeryfa z Nottingham, czyli z Nicszynki, mamy szeryfa z Chester, który bardzo lubi ser. Mamy szeryfa z czarnego szeryfa, mamy szeryfa z Derby, z Yorku oraz z Leicester. Zobaczymy, <laughs> który z nich będzie tutaj w stanie przetrwać najdłużej. Ja już widzę, że oni się będą siurkami stykać. A przez stykanie się siurkami mam na myśli stykanie się przez swoje podgrodzia, które w sumie są przedgrodziami. <laughs> Tutaj co to jest za konstrukcja? No jeśli któryś z szeryfów zbuduje coś w tym rybim oku, które powstało przez skrzyżowanie ich murów, to faktycznie ludzie tam mieszkający będą mogli czuć się bezpiecznie. Tutaj widzimy, że szeryf z Derby zbudował swoją wieżę. Być może to będzie pierwsza gra, w której szeryfi położeni w boty położone w środkowych miejscach mapy będą mieli jakąś małą przewagę. Szeryf z Lincoln bardzo mi się podoba. On prawie że zbudował kółko wkoło swojego zamku. I cóż, tak, to właśnie dlatego mi się podoba. A popatrzmy, jaki szeryf Chester jest długi. On chyba ma jakiś kompleks. Próbował sobie wydłużyć jakby swoje członki przez budowę takiego pociągłego zamku. Ale nie no, widzę, że szeryf z Ja nigdy nie widziałem, szczerze mówiąc, takich konstrukcji u szeryfów. Zawsze widziałem tylko te kwadraciki, a nie takie long, long, long szeryf zabudowania. Więc jest to coś nowego. Dobrze sobie chyba z Nottingham szeryf radzi. Jak widzimy, wszystko jest, ludzie są już ukarani. Także wszystko, co powinno być w dobrym średniowiecznym zamku, to znaczy piwo, żołnierze i cierpienie się tam znajduje. Natomiast największe problemy mają ci szeryfi, którzy się faktycznie siurkami stykają. No widzimy, że to powinna być taka współpraca, która prowadzi tych dwóch panów do czegoś <laughs> większego, tym bardziej, że oni na środku zbudowali taką komnatę tortur. <laughs> Macie po prostu miejsce w zamku, które jest otoczone podwójnie murami, ponieważ ty i twój bliźniak otoczyliście je z jednej strony, ty z drugiej strony on i nie wykorzystujecie tego miejsca, żeby zbudować, nie wiem, kościół, żeby zbudować dom mieszkalny. Nie budujecie tam po prostu miejsce cierpienia dla swoich poddanych. Myślę, że to jest szeryf w pełnej okazałości.
No i faktycznie tutaj ten szeryf, który podjął tą śmiałą decyzję, pan szeryf z Chester, znajduje się już w fazie śmiertelnej. Zostało mu dwoje wiernych ludzi. Ciekawe, jakie haki ma na nich szeryf, że oni nagle bronią. Widzimy, że ten tutaj pałkarz stoi z jednym punktem życia. On pewnie gdy się po prostu ruszy, to umrze, ale już jakiś tutaj składzik na boku leci. Tylko że jeszcze nie do szeryfa z Nottingham, więc próbują oni jakoś się tam do niego dostać, ale po prostu <laughs> chyba tak to musiało być skomplikowane, żeby przejść to wszystko. Nie, to są jego własni ludzie, którzy tak po prostu latają pomiędzy tymi zabudowaniami. Nie no, tak mi się wydawało, że są jego właśni ludzie, ale teraz ci jego właśni ludzie... Cholera, cholera jasna wie, szczerze mówiąc. Jego właśni ludzie niszczą chyba budynki w jego własnym zamku. Bo tutaj nie poznasz, nie poznasz. W każdym razie dwoje wiernych ludzi opuściło już tego szeryfa. Jak sytuację na froncie przeciwnym? Tutaj szeryf z Oakbrook radzi sobie trochę, trochę lepiej. Widziałem w ogóle radzi zamiast radzi. Radzi, w sensie to jest to samo słowo, w sensie składa się z tych samych liter, ale radzi to jest taki mały Radek, a radzi to jak sobie człowiek jest sprytny i sobie radzi. Jest różnica po prostu pomiędzy tymi dwoma stwierdzeniami, mimo że zapisuje się tak samo, musicie mi uwierzyć. A tutaj w ogóle jakieś dzikie krowy lecą. Tutaj popatrzcie, ktoś leży już przywalony tym całym gruzem z tej wieży, jeszcze taka wielka, rozkładająca się krowa na niego spada. To jest naprawdę bardzo okrutne ze strony szeryfów, że stosują takie taktyki. Więc zaraz będziemy mieli pierwszego tutaj trupa za sprawą śmierci szeryfa z Derby. I ciekawe, czy czarny szeryf jakoś to wykorzysta, żeby się trochę rozbudować, żeby trochę złapać oddechu. Teoretycznie tak powinno być, ale on to jest atakowany przez tutaj Derby. Pewnie też będzie atakowany przez szeryfa z Nottingham. Być może to właśnie on wykorzysta najbardziej tą wolną przestrzeń. Zobaczmy, jak tam idzie szeryfowy z Lincoln. On naprawdę jest jednym z potężniejszych szeryfów, mimo że jest położony na środku mapy. A tutaj widzimy, że na lewej stronie mają problem pan szeryf z York i pan szeryf z Oldbrook, żeby zabić tego szeryfa z Leicester, który też nie funkcjonuje, ale ma gruby mur. Tak to jest, widzowie, jeśli jesteście mężczyzną z odrobiną ciałka, to jesteście zawsze niebezpieczni. Czy coś w tym stylu. No i ginie szeryf Chester. Ginie ten szeryf, który opiekował się tą skrzynką z Don't Starve'a, on się to nazywa Chester, także pozdrawiam wszystkich, którzy kiedykolwiek grali w tą grę. I co tutaj w ogóle się dzieje? Co to są za dzikie ruchy tych wszystkich kuszników? Płonie!
Płonie szeryf żółty, któremu tak świetnie szło. Został on podpalony. Został, to jest ofiara całopalna. Tutaj złożona z tego właśnie człowieka. Zazdrość po prostu zżerała jego pobratymców i postanowili spalić jego zabudowania. Tak patrzę na tych szeryfów, to chyba nie był to pierwszy szeryf, któremu coś się paliło.
Wiadomość od szeryfa. I znowu kończą się pieniądze. Dajcie mi tu poborcę podatkowego.
Mam takie wrażenie i widzimy, że w stanie przedśmiertnym znajduje się czarny szeryf. Chciałem powiedzieć jakiś bardzo rasistowski żart w tym momencie.
Wiadomość od szeryfa.
Ginie! Szeryf z Derby zgarnia skalp szeryfa z Poverty, bo on był biedny. A tutaj to już chyba się po prostu ludzie tego pana żółtego przyzwyczaili, tego ciepełka, że jak przestają się palić ich zabudowania, że jak ich bliscy przestają krzyczeć z bólu, to oni nie wiedzą, co się dzieje, jest im zimno i za cicho.
Wiadomość od szeryfa. Kolejny denerwujący głupek wykonuje swoje podniosłe Wiadomość od szeryfa. No i znowu kończą się pieniądze.
Mam takie wrażenie, więc no, jeśli by tutaj gracz żółty padł, to jest naprawdę idealne miejsce do rozwoju dla naszego oryginalnego szeryfa z Nottingham.
Dajcie mi tu poborcę podatkowego.
A zobaczmy, jak tutaj ten las Sherwood, jeszcze trochę, jeszcze trochę do wycięcia go zostało, ale ci poborcy podatkowi w postaci drwali, jak widzimy, dzielnie sobie tutaj chodzą i szukają tego, wiecie, Robin Hooda. Oni nie wiedzą, że Robin Hood służy jako łucznik u szczura, także sobie mogą jeszcze trochę poszukać. Ja generalnie mam wrażenie, że tutaj jednostki pracujące dla tych szeryfów naprawdę chodzą w randomowych kierunkach. Raz dostarczają te zasoby jednemu, raz dostarczają te zasoby drugiemu, bo im się to wszystko myli. No nie, no nie, ja myślę, że ci szeryfi to oni po prostu nienawidzą tych krów.
Wiadomość od szeryfa. Znów porażka!
Wow, wow, co tu się stało? W ogóle przegapiłem śmierć szeryfa z Yorku. Ja się tak nastawiłem, że tutaj padnie ten szeryf środkowy, że w ogóle nie zauważyłem, że szeryf z York położony w lewym dolnym rogu ma jakiś problem.
Wiadomość od szeryfa. Kolejny denerwujący głupek wykonuje swoje podniosłe rozkazy.
Także dwójkę udało mi się tutaj uwiecznić, jak umierają. Ale te czego trzeciego nie, więc trzeba być zawsze <laughs> uważnym. No i widzimy, że naprawdę tutaj szeryf z Derby mimo wszystko, a nie z Lincoln, stał się położonym na środku, takim magnatem, takim, to jest takie podium po prostu tutaj zbudowane na dole mapy i na pierwszym, najwyższym środkowym miejscu stoi sobie szeryf z Derby. Zobaczmy sytuację ekonomiczną, jaką on ma przewagę. On po prostu kąpie się w złocie, kąpie się w zwłokach swoich rywali, kąpie się w kobietach, dzieciach, to źle zabrzmiało, i w złocie się też kąpie.
Tutaj jedynym przeciwnikiem może być dla niego tylko szeryf z Nottingham, ale on jeszcze nie potrafi zabić tych swoich tutaj rywali po lewej stronie. Teraz pomaga mu chyba właśnie sam szeryf z Derby. On bardzo atakuje gracza żółtego. Czy on się zdoła obronić? Asasyni zamiast wchodzić na mury, to mają jakąś kompetencję. Kompetycję. No wiecie, zawody z pałkarzami o to, kto szybciej skończy mur, ale ten człowiek umiera, zostanie jak sito rozstrzelany przez kuszników, to już tak pomalutku się od niego wycofują z jakiegoś powodu. Jakby bali się go zabić, jakby uważali, że to jest coś, co jednak powinny zrobić jednostki do walki bezpośredniej, dlatego jeszcze został oszczędzony ten człowiek. No wiecie, tak wszyscy tutaj z tych kuszników byli tacy nieśmiali, tak strzelali, ale jednocześnie nie. Natomiast szeryf z Derby to jest znowu on. Chyba on po prostu jest tak mocny, że on się nie boi konkurencji. On się nie boi tego, że zrobił więcej przestrzeni dla szeryfa z Nottingham.
Kolejny denerwujący głupek wykonuje swoje podniosłe rozkazy.
On crave po prostu zagrożenia. No i tutaj ja nie widzę, żeby ta dwójka z lewej strony, pan zielony i pan niebieski, wrócili do gry. Oni się za bardzo tym stykają, nie powiem już czym, bo powiedziałem to już kilka razy.
Pieniądze.
Widzimy, że tutaj jest taktyczna podłożona, chciałem powiedzieć świnia, ale to jest taktycznie podłożony baniak z wodą, który sprawia, że nie da się murów już tutaj budować, więc jest przejście pomiędzy tymi dwoma panami, ale oni nie mają siły bojowej, żeby coś sobie zrobić. No i ciekawe, który z nich pierwszy padnie. Obaj są jeszcze dosyć grubo zabudowani, ale w sumie, jak widzimy, wystarczy zburzyć tylko jedną bramę, żeby się tam do nich dostać. No chyba że pan czerwony zacznie teraz atakować. Widzimy, robi to szeryfa z Derby. I jednak ta dwójka graczy z lewej strony zostanie oszczędzona. To by było śmieszne, jakby oni po prostu jeszcze wrócili do gry, dlatego że pomarańczowy i czerwony walczyliby między sobą. Tutaj widzimy, że też pan szeryf z Derby, on jest potęgą ekonomiczną, ale za potęgę się płaci. Z wielką mocą idzie wielka odpowiedzialność, kochani, przez to, że on ma wiele budynków i jest, wydaje mi się, bardzo podatny na podpalenie, takie przyjacielskie podpalenie, ale widzimy, że teraz on jednak tutaj stworzył skład atakujący, żeby zabić pana niebieskiego. Jednak chce sobie zyskać jeszcze trochę przestrzeni do rozwoju i chyba tak, chyba pan zielony jednak przetrwa, zajmie trzecie miejsce w naszej rywalizacji, a szeryf z Leicester odpada. I to jest znowu szeryf z Derby. Będzie to zabawne, będzie to chichot losu, jeśli szeryf z Derby zgarnie większość skalpów, ale na koniec padnie od ciosów gracza czerwonego.
Kolejny denerwujący głupek wykonuje swoje podniosłe rozkazy.
No i teoretycznie jest jakby możliwość, żeby szeryf z Oakbrook wrócił do gry. Może on się rozwijać praktycznie bez przeszkód, to znaczy przeszkodą są jedyną nieskończone fale ataków jego przeciwników, ale nie ma już żadnych <laughs> sąsiadów, więc dajesz, dajesz, koniku, jeszcze trochę pojedź, jeszcze zbuduj sobie drwala, zrobił to, ale powinien on mieć teraz taki szybki dostęp na tyłach swojego zamku dla tych właśnie ludzi. No niestety to się jednak nie stanie i to jest znowu szeryf z Derby, kolejny, kolejny skalp. A tutaj widzimy, że tak niepostrzeżenie jest balista ogniowa stworzona przez gracza czerwonego, która chyba chce zrealizować mój plan, ale oczywiście wszyscy szeryfi nienawidzą lasów. Nienawidzą lasu, dlatego najpierw ona tutaj się nastawiła na palenie tych zabudowań w środkowej oazie, zamiast zaatakować faktycznie zamek szeryfa z Derby, ale teraz jest coraz bliżej, to jest coraz bliżej, jeśli przetrwa. Ona idzie tak pod bok, ona się tak skrada. Widzimy, że te jednostki atakujące idą z drugiej strony, ale czy ona jednak będzie dostatecznie szybka? Cały czas jest rozpraszana. Idzie atak na gracza czerwonego, ona powinna robić swoje rzeczy, została teraz zburzona, została odwołana. I ja nie wiem, czy to nie był wyrok śmierci, który szeryf z Nottingham podpisał sam dla siebie. Tutaj Derby to jest jednak potęga, bo to jest człowiek, to jest jeden człowiek, ale to są derby, tak naprawdę jest ich dwóch i to są faktycznie derby pomiędzy nim a szeryfem z Nottingham. Jak widzimy, przejął gracz pomarańczowy kontrolę nad środkiem mapy. Już tutaj nie pozwala wyjść wojskom szeryfa z Nottingham na środek, na przód swojego zamku. To jakieś dziecko odwiedziło tego pałkarza. Bardzo to niebezpiecznie wyglądało, szczerze mówiąc. Teraz szeryf z Derby wycofał swój skład. Ja myślałem, że być może dostawi tam balistę ogniową i to on postara się podpalić szeryfa z Nottingham, który i tak ma problemy z powrotem do funkcjonowania. On został tak po prostu wykorzystany, że teraz nic już nie jest takie samo. Zaraz będzie miał więcej ludzi zamkniętych w dybach niż faktycznych żołnierzy w swoim zamku. Być może trzeba tych gości po prostu wypuścić, żeby oni służyli jako siła bojowa dla niego. Ale wiadomo, dla niego przede wszystkim liczy się prawo i sprawiedliwość, bez skojarzeń, a nie przetrwalność własnej osoby, więc choćby nawet więźniowie byli jedynymi ludźmi, którzy są w stanie obronić go przed mieczami i pałkami i nie powiem jeszcze czym szeryfa z Derby, to i tak ich nie wypuści, bo kara jest ważniejsza.
Tutaj natura ponownie bierze we władanie teren na lewo od zamków dwóch szeryfów, którzy pozostali. No ja sądziłem, że wszystkie drzewa zostały wykarczowane, ale jednak nie. Teraz pada zamek szeryfa z Nottingham, tak powoli, ale widzimy, że tutaj jest dziura. Ja się zastanawiam, kiedy po prostu szeryf Derby zobaczy, że tutaj las wyrósł, pomyślał, że to jest nowy las Sherwood i się skupi po prostu na tej kampce drzew, a nie na zabijaniu szeryfa z Nottingham. Powiedziałbym, że szeryf z Derby jest troszkę bogatszy. Trochę ma więcej pieniędzy. Ale wiecie, nie szata zdobi człowieka, a ilość żołnierzy, których posiada, gotowych oddać za niego życie. Ile posiadacie ludzi gotowych oddać za was życie, jeśli wyślecie ich w scenariusz bojowy, moi kochani? Ja posiadam takich osób 0. Gdybym był botem w twierdzy Krzyżowiec, to nie przetrwałbym długo. Idą asasyni teraz do zamku szeryfa z Nottingham. Jeśli oni wejdą na tą dużą bramę, to już będzie po nim. Widzimy, że jeden też czeka u niego. Nie wiadomo, czy to jest jego przyjaciel, czy to jest jego wróg. On jest tak bardzo ukryty, że ukrył się przed samym sobą. Nie no, to są chyba jego własne jednostki. Ale to jest bardzo zabawne, że asasyni otwierają tą bramę, ale już tej nie otwierają, tylko zaczynają niszczyć mury przy tej wewnętrznej konstrukcji szeryfowej. No i trochę nie może ten szeryf z Derby wykończyć pana z Nottingham, mimo że Nottingham nie funkcjonuje. Brama jest od dawna otwarta, a mimo wszystko jego warsztaty nadal są uśpione. Bo gracz czerwony nie ma żadnych budynków tutaj, farm ani ekonomicznych. Dlaczego on tego nie posiada? Może nie ma drewna? Co, on nie potrafi sobie kupić? No czekajcie, czekajcie, tu jest las. To powinien tutaj zbudować chatkę drwala. Ten las się powiększa. Niedługo już po prostu naprawdę będzie puszcza białowieska. O, sobie zbudował jedną farmę. Nie, to jest szeryf z Derby. A czego gracz czerwony nie próbuje zbudować ani jednego sadu, ani jednej farmy? Dlaczego on głodzi swoich poddanych? Po prostu pustka. Może on uznał, że jak nie masz ekonomii, to nie musisz nikogo karmić. To było takie IQ 200.
Dodatkowego.
I teraz nawet ci kusznicy weszli głębiej, chyba po raz pierwszy w zamek szeryfa. Zburzył on trochę swoich budynków, teraz już strzela się jego tutaj obsada. Bezpośrednia gwardia przyboczna z atakującymi. Jeszcze udało im się obronić szeryfa z Nottingham. Było to też tak dla niego to burzenie <laughs> takim po prostu impulsem, żeby trochę się odbudować w jakiś logiczniejszy sposób, ale to zostało bardzo sprytnie zatrzymane przez szeryfa z Derby. I teraz szeryf z Nottingham nie ma już nic, dosłownie zburzył swoją bramę, jest taki, otworzył nogi przed swoim bratem bliźniakiem i po prostu czeka. I my też czekamy, aż pan szeryf z Derby wygeneruje konkretny atak. A może to nie będzie konkretny atak, może to będą takie czujki, które po prostu powoli będą wysysać życie z szeryfa z Nottingham. O, jest dom, jest dom. Jest jeszcze jedna kobieta, czyli jeszcze na koniec życia sobie tutaj folguje pan z Nottingham uciechami cielesnymi, jak widzimy jego obsada tutaj męska. Jego warowni mu nie wystarczyła. O, ale a kupiec nadal działa, no i idzie skład szeryfa z Derby i to jest koniec, moi drodzy. To już jest koniec, nie ma już nic, szeryfy nie żyją, możemy iść. To była deklasacja, moi drodzy, to była deklasacja przeprowadzona przez pana szeryfa z Derby. Nie ma żadnej wątpliwości, on jest najpotężniejszym szeryfem. Zabił 6 swoich braci, tylko szeryf z Nottingham zdołał jeszcze zgarnąć jakąś głowę sprzed nosa szeryfa z Derby. Wiecie, ktoś szedł z głową do szeryfa z Derby, a szeryf z Nottingham był taki, moja, tak to wyglądało. Jestem też po prostu w niebo wzięty, bo to nie wiem, czy nie jest pierwsza wygrana w historii Wojen Klonów, które już niedługo się kończą, w której wygrywa gracz położony na środku mapy. Wygrywacie też wy, że obejrzeliście ten materiał, moi drodzy. Dziękuję wam za obecność dzisiaj i w ogóle za wszystko wam dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo na następnych materiałach. Trzymajcie się, hej!